This family and business will never rise unless I'm in charge.
Nasz biznes nie rozkwitnie pod jej rządami.
I'm taking back
Zabiorę wszystko, co należy do mnie.
This is your last chance to stop being your mother's little
Masz ostatnią szansę, by przestać się szmacić dla matki.
Step down
Odejdź z Bhengu Beauty. Zajmij się dobroczynnością. Po moim trupie. Jesteśmy pionkami w waszej grze.
This is my
To moja spółka. Stworzyłem ją za cenę łez, potu i krwi. Wszystko, co mamy, jest okupione krwią.
Tell me, where did you sleep last night?